Ile można zarobić na imporcie z Chin? Na przykładzie suszarki, której sampla ostatnio zamawialiśmy. Słuchajcie, zróbmy sobie przykładową symulację importową. Zakładając, że cena zakupu w chińskiej fabryce to około 80 zł, a cena sprzedaży na polskim rynku to około 300 zł, co warto jeszcze wziąć pod uwagę, żeby obliczyć koszt importu? Przede wszystkim weź pod uwagę MOQ, Minimum Order Quantity, czyli minimalna ilość zamówienia, którą trzeba złożyć u dostawcy. W wypadku tych suszarek jest to 300 sztuk. Co jeszcze trzeba sprawdzić przy imporcie? Na pewno cło. Sprawdzisz je oczywiście na Isztarze. Ja już wcześniej sprawdziłem, że żeby zaimportować suszarkę, cła będzie trzeba zapłacić 2,7% i oczywiście jeszcze VAT, jak przy wielu produktach 23%. Co jeszcze wziąć pod uwagę? Na pewno transport, zarówno ten transport z portu do portu, czyli z portu w Chinach do portu w Polsce, oraz transport przykładowo do firmy drogowy, czyli 800 dolarów amerykańskich to będzie transport z portu do portu oraz 160 dolarów to będzie cena transportu kołowego. Wziąłem jeszcze dodatkowo kontrolę jakości, czyli 450 dolarów i taki cały koszt importu jednej suszarki z założeniem, że kupujemy 300 sztuk, czyli po wszystkich opłatach to będzie 130 zł. Z założeniem, że sprzedasz wszystkie 300 sztuk, to możesz zarobić na takim imporcie nawet ponad 80 tysięcy złotych. Pamiętaj oczywiście, to jest symulacja i każdy koszt importu trzeba policzyć indywidualnie pod Twój import. Co jeszcze należy wziąć pod uwagę? Oznaczenia, wymogi na rynek europejski takiej suszarki jak CE, instrukcja. A jeżeli chcesz wiedzieć, jakie wymogi na rynek europejski musi spełnić suszarka, daj znać w komentarzach, a po więcej zaobserwuj.